Kochani, poszliśmy się przejechać na kłada, ale nie wiedzieliśmy, że jest taki długi, duży śnieg. <laughs> I teraz utknęliśmy gdzieś w polach. Czekamy na znajomego, który przyjedzie samurajem nas ratować stąd. Już się zaczyna ściemniać, masakra. I my jeszcze cali mokrzy. Oj, nie wiem, co z tego będzie, czy wrócimy dzisiaj do domu. Patrzcie, kochani, jesteśmy tutaj w polach. Czekamy na kolegę, nie wiadomo kiedy przyjedzie, pewnie za jakieś pół godziny dopiero. Masakra, patrzcie, jesteśmy na środku jakiś pól. Strasznie się powoli zimno robi. Ech. No kochani, powód jest taki, że urwał się pasek i nie pojedziemy. No i musimy teraz czekać na tego znajomego. Przynajmniej ładne widoki są. <laughs> Ale jak za chwilę się zacznie robić zimno, to masakra. Jakbyśmy musieli wracać na nogach, to byśmy chyba szli normalnie, nie wiem, z dwie godziny albo więcej po takim śniegu. Strasznie. Kochani, najgorsze jest to, że mam jeden procent baterii. Nie wiem, jak <laughs> wrócimy. Mam nadzieję, że ten znajomy nasz przyjedzie, bo masakra, to jest tak zimno. Jesteśmy cali z mokrzy, ale w nim nadzieja, więc